2 tygodnie do premiery, a my to takie coś, no właśnie, coś głupiego, czyli wyciek oficjalnych odcinków od 11 do 15 Lego Ninjago Powstanie Smoków. Wyciek filmów był dokładnie wczoraj, tu mam podam konkretną datę, bo nagrywam to w czwartek 27.09.2023 i szczerze spodziewałem się tego, że wyciekną te odcinki, bo jakby zawsze wyciekają ten kawałek przed premierą. Lego nic z tym nie robi praktycznie od dawna, co według mnie jest trochę głupie, no bo patrzcie, nie możecie doczekać się na nowe odcinki Powstania Smoków i kusi, cały czas was kusi, żeby obejrzeć te odcinki, ale oglądacie na przykład w języku wietnamskim, no i za ciula nic nie rozumiecie, a chcielibyście wiedzieć, co jest dalej w fabule. No mam nadzieję, że chociaż w 18 sezonie, czyli w drugim sezonie Powstania Smoków, jak ktoś nie wie, się Ninjago ogarnie i wreszcie twórcy coś zrobią, bo mamy dopiero 1 listopada wersję polską dubbingową, a już 28 września możemy obejrzeć połowę nowych odcinków. Jak dla mnie to jest trochę chore i że oni tego nie pilnują, ale narzekać możemy w kółko, a wszystko zależy od naszych drogich twórców. A ja już wam dziękuję za oglądanie, widzimy się niebawem, strzelcie suba i lajka, mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej i siemano, cześć i czołem, puch pach, puch.